Dom pod liczi to jednorodzinny dom z poddaszem użytkowym i jednostanowiskowym garażem, zrealizowany na podstawie projektu ARCHON Plus w wersji lustrzanego odbicia. Zgrabna bryła z dwuspadowym dachem zwraca uwagę eleganckim, nowoczesnym wykończeniem elewacji. Tynk o stalowej barwie połączono z klinkierem, tworząc harmonijną i stylową kompozycję. Nowoczesny charakter prezentowanej inwestycji podkreśla również oryginalne ogrodzenie gabionowe, które zabezpiecza frontową część posesji. Automatycznie rozsuwana brama ułatwia sprawny wjazd samochodem. W narożnej części posesji, aby zabezpieczyć dodatkowe samochody, właściciele postawili lekką, dwustanowiskową wiatę, powiększoną o drewutnię i dodatkowe pomieszczenie. Tuje posadzone wzdłuż ogrodzenia zapewnią mieszkańcom większą prywatność. Dopełnieniem aranżacji strefy wejściowej są duże kwietniki wykonane z kostki granitowej. Ciekawe kompozycje roślinne wokół domu są ozdobą, która nadaje klimat i zapewnia przyjemny relaks w ogrodzie. Podest tarasu wyłożono estetycznym i odpornym na warunki atmosferyczne drewnem egzotycznym. Elewację ogrodową urozmaica drewniana okładzina, dostosowana kolorystycznie do podbitki. Nowoczesne stalowe balustrady zabezpieczają portfenetr na poddaszu, podkreślając charakter domu. Urozmaiceniem prostej bryły jest lukarna, która także w bardzo praktyczny sposób zwiększa funkcjonalność poddasza. Wypielęgnowany ogród to idealne miejsce do wypoczynku, a trampolina to świetny sposób na aktywny relaks. Interesującym detalem architektonicznym jest prostokątny wykusz z panoramicznym oknem. Powiększa on przestrzeń salonu, umożliwiając ciekawą aranżację wnętrza, a na poddaszu tworzy szeroki balkon przy sypialni. Dopełnieniem całości jest dachówka w ciemnym kolorze. W projekcie przewidziano kotłownię na paliwo stałe z bezpośrednim wyjściem na zewnątrz. Lekko wysunięty przed główną linię elewacji jednostanowiskowy garaż został dodatkowo wizualnie zaakcentowany poprzez zastosowanie okładziny klinkierowej. Zadaszona strefa wejściowa z wysokiej klasy drzwiami z antabą prowadzi do wnętrza, które stanowi perfekcyjnie zaaranżowaną i spójną stylistycznie całość. We wnękę w obszernym wiatrołapie wkomponowano pojemną szafę o lekko transparentnych frontach z mlecznej szyby. Niewielkie zmiany w projekcie pozwoliły inwestorom dopasować dom do swoich potrzeb. Jedną z nich była zmiana usytuowania wejścia do toalety na parterze i jego przesunięcie z części dziennej do wiatrołapu. Starannie przemyślana koncepcja harmonijnej aranżacji strefy dziennej wykorzystuje walory projektu.
Estetykę i atrakcyjność wnętrza podnoszą duże przeszklenia, doskonale doświetlające całą przestrzeń dzienną oraz ciekawie zaprojektowane oświetlenie. Salon, którego przestrzeń poszerza wykusz, stanowi komfortową strefę wypoczynkową, w której spotyka się cała rodzina. Znajduje się tutaj duża sofa przed kinem domowym oraz kominek, będący źródłem dodatkowego ogrzewania, który w zimowe wieczory zapewni przyjemny nastrój. Został wykończony kamieniem i podkreśla nowoczesny charakter wnętrza. Dominuje biel i odcienie szarości, które doskonale korespondują z wyposażeniem. Wysokiej jakości meble, naturalne tkaniny oraz materiały takie jak drewno i kamień dodają stylowej i ponadczasowej elegancji. W części jadalnej znajduje się duży stół rodzinny, a narożne przeszklenie sprawia, że wspólnym posiłkom towarzyszy wspaniały widok na zieleń ogrodu. Odpowiednio rozplanowane oświetlenie podkreśla funkcjonalność użytkową poszczególnych części, a także jest elementem dekoracyjnym wnętrza i nadaje mu niepowtarzalny charakter. Pomiędzy jadalnią a kuchnią zaprojektowano dodatkowe wyjście na taras. Kompozycja kuchni w kształcie litery U pozwoliła optycznie wyznaczyć jej granice i częściowo zamknąć od strony jadalni barkiem śniadaniowym. Białe meble o lakierowanych frontach elegancko kontrastują z brązowym blatem. Właściciele stworzyli tu jasne i wygodne miejsce do pracy z dużą ilością miejsc do przechowywania. W wysoką zabudowę wkomponowano wolno stojącą lodówkę oraz piekarnik. Przy oknie znajduje się strefa zmywania, a obok płyta grzewcza oraz nowoczesny okap o futurystycznej formie. Aranżacja kuchni wypełnia także przestrzeń nad oknem, gdzie wkomponowano wiszące szafki. Wykończone drewnem schody, widoczne z salonu, prowadzą do strefy prywatnej na poddaszu. Zabezpiecza je ażurowa balustrada. Zaprojektowano tutaj trzy wygodne pokoje. Największy z nich to przestronna sypialnia gospodarzy. Szeroki portfenetr wraz z oknem połaciowym wprowadzają optymalną ilość naturalnego światła. Delikatny beż jest dobrym tłem dla białych mebli. Właściciele uzyskali efekt lekkiego i przytulnego wnętrza, które sprzyja wypoczynkowi. Zaprojektowana przy sypialni garderoba mieści liczne regały oraz drążki na ubrania. Sypialnia dziecka także utrzymana jest w stonowanych jasnych kolorach, które odbijają światło z zewnątrz i wraz z dużym oknem sprawiają, że wnętrze jest rozświetlone. To pokój, który zaspokaja potrzeby dziecka. Jest miejsce na wygodne łóżko, zabawę, a w przyszłości naukę.
Trzeci pokój właściciele wykorzystują obecnie jako gabinet. Program poddasza uzupełnia komfortowa i nowocześnie zaaranżowana łazienka, której kolorystyka doskonale koresponduje z pozostałymi pomieszczeniami. Inwestorzy wprowadzili tu pewne modyfikacje. Powiększono jej przestrzeń o wnękę należącą do pokoju obok. Dzięki temu w łazience powstało miejsce, aby zamontować obszerny prysznic walk-in. Ta modyfikacja wiązała się z koniecznością zmiany wielkości i układu okien na jednej ze ścian budynku. Estetykę podnosi dekoracyjna mozaika, duże lustra, które w ciekawy sposób kształtują przestrzeń. W oknach zamontowano rolety zewnętrzne. Zwiększają one poczucie prywatności mieszkańców, ale także chronią budynek przed zbyt intensywnym nasłonecznieniem latem. Na koniec spójrzmy, jak prezentuje się wnętrze domu pod liczi w wieczornej scenerii.